Cześć, dzisiaj mam dla Was tag kolejny i tym razem będzie to tag lakiery, które kupiłabym ponownie, gdyby, nie wiem, na przykład ktoś przyszedł do mojego domu i zabrał mi, ukradł mi wszystkie moje lakiery.
I to zdecydowanie
Zdecydowanie będzie odżywka i top coat. I powiem Wam tak, jak myślałam nad tym tagiem, to doszłam do wniosku, że w sumie bardzo mało mam kolorów, takich konkretnych kolorów. Raczej są to podstawy, czyli na pewno bym zainwestowała znowu w odżywkę, czyli to będzie Eveline. Na pewno zainwestowałabym w top coat, czyli będzie to Sally Hansen Insta Dry, o którym w kółko gadam ostatnio. Na pewno będzie to matowy top coat, a ja akurat mam New York Color, ale mi to wszystko jedno w sumie jaki to by był. I mam zapas matowego top coatu i zawsze się przyda taki matowy top coat. Natomiast z takich podstaw jeszcze to byłby biały kolor, którym jest Sally Hansen Extreme Wear i nie znam żadnego innego białego lakieru, który tak dobrze robi stemple i tak dobrze kryje płytkę. Także mimo tego, że on oryginalnie kosztuje 14 zł chyba w naturze go kupowałam, to i tak warto te pieniądze wydać na niego, bo jest naprawdę bardzo dobry. Zresztą na filmiku widać <laughs> jego zużycie w moim przypadku, a mam go może, nie wiem, od 2 miesięcy, coś takiego. No i czarny lakier. Czarny lakier to typografia L z Color Alike. Ja go kupiłam w jakiejś promocji i nie żałuję i naprawdę jestem zadowolona z tego lakieru. Znowu do stempli, jest bardzo dobry i bardzo dobrze kryje płytkę. Później myślałam, myślałam, myślałam i doszłam do wniosku, że jest na pewno jeden brokat, bez którego ja się nie potrafię obyć. To jest mój ulubiony brokat od zawsze. Zapłaciłam za niego 1 funta w Anglii. Jest to firma Technic. I lakier nazywa się Mermaid, czyli syrenka. Jest to przepiękny, holograficzny, niebieski brokat różnego rodzaju heksy, wielkości. Ja go mam ponad rok i ani trochę nie zmienił swojej konsystencji. Jest cały czas taki sam. Następnym brokatowym toperem jest Wibo Extreme Growth. Zdaje mi się, że tej serii już nie ma. Zdarł mi się numerek, więc nie potrafię wam powiedzieć, ale to są złoto-różowe refleksy. Co zresztą widać.
I następny, chyba mój ulubiony ze wszystkich top coatów brokatowych, jest to złoty flake. Nie byłoby w nim może nic takiego nadzwyczajnego, gdyby nie to, że on przy okazji matowi paznokcie i ten efekt wygląda magicznie na każdych paznokciach. I to mogłybyśmy w sumie zakończyć na tym mój taki niezbędnik, który bym od razu zakupiła, jak tylko bym została obrabowana ze wszystkiego, co mam, ale no musimy się zastanowić nad ulubieńcami takimi kolorowymi, czyli zdecydowanie na pierwszym miejscu zawsze stoi Zoya Dream. To jest lakier, który śnił mi się po nocach, marzyłam o nim dzień i noc i moja ukochana przyjaciółka Ania postanowiła mi go sprezentować na urodziny, także mam go od października, ani razu go nie użyłam. Jest to lakier, który będzie ze mną chyba do końca. Bardzo mi go żal za każdym razem, jak go muszę odkręcić. I chyba tylko dlatego, że w sumie ta cena jest taka <laughs> wysoka. 43 zł, jak widzę. No i takim drugim lakierem, który mi się śnił po nocach i nie wiedziałam, czy mam go kupić, czy mam go nie kupić, to jest Mint Candy Apple, oczywiście. Czyli chyba u każdej lakieromaniaczki możecie go znaleźć. To jest taki podstawowy Essie, o którym każdy słyszał, każdy wie. I te dwa lakiery, Zoya Dream i Essie Mint Candy Apple, to były dwa moje lakiery na wishliście na pierwszym miejscu i zawsze chciałam je mieć i bardzo się cieszę, że je mam i w sumie to tyle, jeśli chodzi o ulubieńców. Mogłabym jeszcze powiedzieć ewentualnie o lakierze, który nazywa się Midnight Cami z Essie, ale tylko dlatego, że jest on ciemnym, niebieskim, z brokatem, czy też z takim shimmerem, powiedziałabym, lekkim. To jest lakier, który uwielbiam ze względu na kolor i tak naprawdę każdy takiego koloru lakier już byłby dobry. Już nieważne, czy to jest Essie, czy Wibo, czy Lovely. Ja zresztą robiłam porównanie Lovely z innym takim niebieskim, ciemnym lakierem. Spróbuję to podlinkować Wam. Chodzi mi o to, że po prostu jeżeli by ktoś mnie okradł ze wszystkich moich lakierów, to pierwszym lakierem, który bym sobie kupiła, jeśli chodzi o kolor, to jest taki właśnie niebieski ciemny. Co zresztą widać po Dream, moim ulubionym lakierze ever w ogóle.
No i chyba pierwszy raz się uporałam bardzo, bardzo szybko z filmikiem. Jestem z siebie dumna. Mam nadzieję, że każdy z Was wytrzymał do końca i obejrzał ten filmik. Ja się z Wami na razie żegnam. Zapraszam Was na bloga, zapraszam Was na Instagram i zapraszam Was oczywiście na Facebooka. Jeżeli macie ochotę, wszystkie linki Wam zostawię na dole. Do zobaczenia. Cześć!